Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na poniedziałkowym porannym miksie. Mam miks zdrapek za sześćdziesiąt pięć złotych. Mam krzyżówkę X X L, pięćset tysięcy w banku, dolary, diamenty, premia siedem siedem siedem, wielka kasa, as, król, dramat, ekstra pensja i morze kasy. Mam nadzieję, że poniedziałek u Was zaczął się dobrze. Ja drapię i przygotowuję się do pracy. No i zaczynamy zdrapywanie. Za oknem ciemno, zimno, mokro, pada deszcz, lato minęło już widocznie u nas. Dobra, bierzemy się za zdrapkę. Morze kasy o numerze dwadzieścia trzy. Pierwszy wygrywający jest dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści i dwadzieścia cztery. Opla. trzydzieści jeden bok, trzydzieści dwa bok. O Jezus, dwadzieścia sześć, P się zdrapało i C kontrolne. No dobra, zdrapiemy to do końca. Nagrody już nie będzie tutaj żadnej, żadnej wygranej. Jedynie może główna z trzema kontrolnymi. No ale nie. Ale sobie zadrapałem. Ekstra pensja o numerze czterdziestym pierwszym. Wygrywa osiem, siedemnaście, trzydzieści pięć i trzydzieści cztery. Pierwsze mamy dwadzieścia dwa, osiemnaście bok, dziewiętnaście, trzydzieści trzy bok, dwadzieścia pięć, sześć, siedem, trzydzieści dwa, ekstra pensja i dziewięć. Pusto. Pusto aż w oczy razi. As, król, dramat o numerze trzynastym. Ohoho. Plik, moneta, winogron, plik, perła, korona, moneta, perfum, kwiat, kwiat, wiśnie, złoto, pierścionek i ostatni jest safe, safe i dzwonek. Premia siedem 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 o numerze dwudziestym. Zobaczymy, co nam tutaj ta premia skrywa. Gra pierwsza, garniec, podkowa i banany. Worek, banknot, koniczyna. Diament, serce, pierścień. Pik, korona, serce. Cytryna, pierścień, worek.
Sejf, garniec, arbuz, bank, cytryna, winogron, złoto, sejf, truskawka, bank, złoto, gwiazda, podkowa, gwiazda, dzwon, ananas, arbuz, pomarańcz, wiśnie, monety, truskawka, pik, banany, koniczyna, ananas, jabłko i banknot. Pusto. Dolary, diamenty o numerze czternastym. Drapiemy trzydzieści, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, szesnaście i siedemnaście wygrywają. Pierwsze mamy trzydzieści pięć, osiemnaście bok, trzydzieści sześć bok, trzydzieści jeden bok, czterdzieści dwa, dwa, dwadzieścia siedem bok, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć bok, siedem, pięć, trzydzieści dwa, osiem, jedenaście, czterdzieści, dwadzieścia trzy. O, mamy trzydziestkę, patrzcie. trzydzieści dziewięć, piętnaście bok i cztery, a pod trzydziestką mamy dziesięć złotych. Ola Boga, T T. No, się postarała zdrapka. W ogóle się zdrapki postarały. pięćset tysięcy w banku, patrzcie, o numerze dwunastym. No i zaczynamy. sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści i dwadzieścia dwa. Pierwsze mamy trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, szesnaście, siedem, bok, dwa, czterdzieści, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden bok, dwadzieścia trzy bok, czternaście, dziewiętnaście, piętnaście, dwadzieścia dziewięć bok, osiemnaście, trzynaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, dwanaście, pięć i trzydzieści dziewięć. Pusto.
Go. Also go. Wielka kasa o numerze jedenastym. Wygrywa dwadzieścia siedem, piętnaście, sześć, trzydzieści dziewięć i trzynaście. Pierwsze mamy pięć bok, szesnaście bok, dwadzieścia sześć bok, czterdzieści bok, dwadzieścia dwa, ale oboków czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści dwa, jedenaście, czternaście, siedemnaście, czterdzieści siedem, trzydzieści siedem, osiem, ups, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem i jeden. Pusto. Gdzie są tutaj te kontrolne? S A potwierdzają. No dzisiaj zdrapki się naprawdę starają. Wie-, e, krzyżówka X X L, ostatnia zdrapka. Pierwsze mamy U, urolog, dziura, odkurzacz. Tutaj mamy kumpel, futurysta, no, lupa, U namieszało w zdrapce, D, dziura, odkurzacz, ryc, dysk, gromada, depresja, geodezja, synod, karbid. Tutaj jest reda, dawka. No i to by było na tyle. Kolejna litera to F. Czy mamy tutaj gdzieś F? Tutaj nie widzę. Tu jest strefa. Tutaj F. Nie ma. Kolejna litera to X. Tutaj mamy Maxa z X-em.
O, urolog, blok, gromada, kos, batalion, Vox, tutaj mamy Xa, romans, jak romantycznie, Togo, Apolonia, Noe, Grota, Obora, Synod, Hiob, Apolonia ma jeszcze jedno O, moc, kolory, manowce, owacja, olej. Dalej mamy L, lipa, urolog, batalion, blok. Tutaj mamy kumpel bonusowy, Apolonia i więcej L nie ma. Tutaj mamy azyl, kolory, las. Może jeszcze krzyżówka X X L uratuje odcinek, zaraz się okaże. Miejmy nadzieję. N, Ksantypa, ekran, Brno, romans. Tutaj mamy synod, myjnia, Apolonia, atrament, manowce. No i widocznie wszystko. Kolejne jest Z, dziura, ujazd, odkurzacz, msza, ryc, depesza, azyl, naczelnik, Szwejk. No i lecimy dalej. Y, dysk, ryc. Tutaj mamy synod, myjnia, futurysta. Tu jest azyl, kacyk, kolory, W. W pierwszej W nigdzie nie widzę. Tutaj też chyba W nie ma. Tutaj mamy Szwejk, dawka, owacja.
Dalej jest I, batalion, dziura. Tutaj jest Gil, Apolonia, Iga, Hiob, naczelnik. No i tylko w naczelniku jedno I, J, ujazd, myjnia, olej, Szwejk, owacje. Zaczynamy trzeci rządek. Mamy K, ekran, rak, Ksantypa, kos. Tutaj mamy w bonusowym kumpelu karbit. No i więcej K tutaj nie ma. Tu jeszcze widzę, że jest Z jedno. A tutaj K mamy w kolorach, w krze, w naczelniku, w kacyku. Dalej jest H. W pierwszej H nie widzę. Tutaj, tutaj mamy Hioba, cech, gmach. No, to by było na tyle. A tu jeszcze widzę, że jest L niezdrapane. Dobra, kolejny jest T. Batalion, Ksantypa, Futurysta, Togo, strefa. Patrzcie, że się w ogóle jeszcze nic nie ułożyło. Atrament. I jak ta zdrapka ma uratować odcinek? Chyba już raczej nie uratuje. E, Berno, ekran, strefa. Tu powstaje Noe, geodezja, etap, depesza. Tutaj mamy kumpel, atrament, cech, powstaje olej, pierwszy wyraz. Tutaj mamy Szwejk, Reda, A, ujazd, pierwszy wyraz, batalion, rak, Ksantypa, msza, gromada, romans i dziura, strefa, grota, obora, Apolonia, etap, rasa, Saba, depesza, Iga, myjnia, Max, geodezja, Tu powstaje azyl, atrament, naczelnik, las, owacja, kacy, gmach, kra, parabola. Tutaj mamy drugi wyraz, dawka, gra i lupa, manowce. No i ostatnia litera to B. Batalion, drugi wyraz, blok. Tutaj mamy Hiob, drugi wyraz, Kar-, karbit, o Boże, obora, parabola i wszystko pusto. Nie udało się krzyżówce X X L, a nie jest B B B. Głąbie, czego tutaj znowu nie zdrapałeś? A tutaj mamy olej, dawka i azyl. O Jezus. Razy, razy jeden. To co, dycha? P nie było. C nie było. O. A R było? Nie było. Mm, raz, dwa, trzy. Dobra, nie szukamy. Co jest, to jest. Ja już tak, też, wiecie, z rana to ja w ogóle nie widzę. Naczelnika C nie było. No dycha jest, na pewno dycha jest. Tutaj mamy dwa wyrazy. Hiob, mamy i Noe, a więcej tutaj nic nie ma. M nie było, S nie było, G nie było, P nie było również. Tak więc tutaj mamy ujazd. Ujazd tylko. No to czyli musi być dziesięć złotych. Teraz naprawdę nie pytajcie, bo nie łapię z rana z tymi kontrolnymi. Za dużo na głowie po prostu. Dobrze. Tutaj mamy dziesięć, tutaj mamy dziesięć, czyli mamy dwadzieścia złotych. Mam nadzieję, że mimo tych komplikacji odcinek się podobał. Kochani, a Wam życzę miłego dnia. Życzę Wam dużo zdrowia i spokoju. Pozdrawiam serdecznie. Widzimy się na popołudniowym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!